O.
O!
Dzięki. O kurde.
Masz chlebek. Masz to, na razie jeszcze będę miał więcej kasy, to ci kupował.
No da.
Tu gdzie Ewelinka uciekła?
Poszła do czarnego i z czarnym na puchy poszedł.
A, do czarnego poszła.
No.
Jak zwykle.
Na, na okno poszli. Na Everybody poszli.
Na puszki. Wczoraj też byli puszek na nazbierali.
Idę, idę.
Albo na południe.
Co, nie trzeba otworzyć?
Gdzie?
To weź jedz od razu.
Na razie nie.
Na razie nie.
Grusz, gruszkę jadłem.
O, to co to jedna gruszka?
O, choć się gruszko się najeść. Łykam
Oj, ledwo łazisz.
Jakie chlanie, ważą. Ile wczoraj za ci wytrąbili?
Wczoraj? A chuj wie, ja już tam nie pamiętam.
O, to grubo musiało być, jak nie pamiętasz.
No to dobrze dali się dziadu. Co?
Bo ona przyniosła dwie nalewki.
No, gdzie na mnie? No,
Czarny, czarny przyniósł dla mnie.
Kurwa.
O.
Czarny był jeszcze?
Wczoraj?
No.
Był.
A mnie nie było.
Ciebie nie było. Siedział i popijał.
Ale ty się telepisz. Uuu. To dobrze daliście Zezu.
Dobrze, dobrze.
O chłopie. A to gdzie oni poleźli?
Z czarnym?
No nie wiem, z kim ona poszła.
Oni, oni na ten. Na puchy.
To pewnie wieczorem się zwlokło.
Co?
Wieczorem pewnie się zwlokło.
Chyba tak.
A Ewelina spała tutaj?
O, na łóżku.
Tak? No i dobrze. Palić nie dam, bo nie mam sam.
Kurwa jego mać.
Co? A to musicie dobrze dać Zezu.
Nie mogę wyciągnąć.
Weź te okno przytwórz.
Weź otwórz.
Ja zobaczę, mi ta wkładka, tobie wkładkę trzeba zmienić. Nie?
No.
A kto ten zamek zepsuł?
Co?
Kto ty... Nie szaleść. Nie szaleć, mój człowieku. Kto ten zamek zepsuł?
Tamten?
No?
Ja.
A jakim cudem?
Nie wiem. Nawet nie pamiętam jak. Później otworzyć nie mogłem. Kurwa no.
No nie wiem, ja zobaczę zaraz, wiesz? To powinien działać. A, prądu nie ma zaraz. Czemu drzwi nie zamykasz, jak wchodzisz?
Zamknąłem się.
Nie, nie zamknąłeś.
To ci nie, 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 nie dociągnąłem.
Nie, bo tam jest gdzieś zapchane, wiesz coś.
No z drugiej strony siedzi w tym. W zamku trzeba zobaczyć.
Nie wiem, weź.
Może coś w zamku siedzi z drugiej strony, wiesz?
Gdzie w zamku siedzi?
No z tamtej z zewnątrz.
Z tej, z tej
No,
Kurwa,
strony.
no tak, ale z tamtej strony może coś być, nie?
siedzisz kurwa, ale nic
Siedzi, jak nie możesz przykręcić.
Ja kurwa zobaczę, ja będę codziennie tu przychodził.
Trzeba zobaczyć.
Będzie kurwa sypił, zobaczysz. A tylko jeszcze mi Ewelina raz będzie płakała.
A co ona ma płakać, kurwa, co ja mam zrobić?
Waldek słyszałeś, nie? Wczoraj co Ewelina mówiła. A ty nie pamiętasz pewnie.
To mówi, że nie pamięta wczorajszego dnia.
Bardzo proszę.
Weź tu gruszkę wypierdol, bo ona już zaraz pójdzie stąd sama.
Nie, wyrzuć się mówi.
No wyrzuć, sorry.
Ona na, na, ona na kołdrę, na koc z, zakłada.
No. No to założę sobie.
Bo ta gruszka sobie wyjdzie stąd zaraz sama. Nóg dostanie. Co, smali, nie? Pewnie.
I co z tego?
Ale cię rzuca.
O kogo smali?
Co? My po żarówkach, po żarówkach nie smają.
Ja wiem, wiem, wiem.
Oranżadę.
Bo wam, dać, wam pieniądze dać, to wy tak przechlata, że żarcie nie kupicie. Bo zamiast kupić sobie jedzenie, przepijają. I siedzą głodne.
O.
Nie, przynosi.
A, w, a wczoraj dla, dla Eweliny. Dałem wczoraj pieniądze, mój kup sobie jedzenie, to widziałeś co kupiła. Nalewki.
Nalewki.
A później daję, na, kupię jedzenie. To co, będę jeszcze ją poił?
Przy, dwie, dwie parówki było, to przyszła, opierdoliła.
Tak? Hmm.
I poszła.
Ale jedzenie, jedzenia nie kupię, ja powiedziałem. Będą chcieli, jedzenie tak, napicie nie daję. Dość. Ile to można, chłop. To sam że słyszałem wczoraj.
Nie no. Pijesz to i trochę coś zjeść musisz, no bo człowieku, ty się przekręcisz.
To normalne.
Do nowego roku nie wytrzymasz.
Ten, ten zamek tu musisz zrobić, bo ci kiedy przylazą telewizor się wyniosą.
No, będzie spał.
To on nie musi spać.
Jo, w sumie co on zrobi? <laughs>
Tak. Wejdą, wezmą i pójdą.
I pójdę jak od siebie.
Tak.
Trzeba zobaczyć tą wkładkę, może tam coś siedzi z drugiej strony w tym.
Może i cholera wie.
Nie, ona w ogóle się nie przykręca. Albo śruba jest wykręcona, mógł zamek się przesunąć cały.
Możliwe.
Nie wiem.
Opowiadaj, Waldek, jak tam.
Co? Jak nie przestanie pić, to dołączy do grona.
Tak.
Nie, nie już ich.
Widzisz, mnie po dupy dwa razy się zakręciło i,
Będziesz, będziesz biegał za aniołkami <laughs> po chmurkach.
i wolałem przestać. No spokój. Bo to widzisz, chlanie to nie bardzo.
No ale tu mówię, no piję to, żeby jeszcze coś jadł, nie?
No jak nie je.
No. To co ten żołądek tam ma palić? Sam siebie.
Gruszkę?
Wyrzuć tu gruszkę.
A czemu, czemu ty, czemu ty na te, te jedzenie nie chodzisz? Na Kościuszki tam.
No tam do pio.
Czemu po to jedzenie nie chodzisz?
Tam nie, nie, nie chodzę.
A czemu nie?
A czemu nie?
Chuj tam.
A.
No, darmowe to czemu nie? Od dwunastej, chyba od dwunastej do pierwszej jest. Pójść powoli, powoli i ten, byś jakoś się doczłapał.
Jak nie dają, jak dają. No a co? Zelku, ty tak samo zelku. No, no widzisz. Tylko jak się patrzy butelki. Widzisz, jak ja byłem. Ja pi...
Waldka, Waldka by zobaczyli, to by od razu.
Widziałeś, ja od razu pierwszego dnia wszystko załatwiłem.
No.
Bo pierwsze wszystko pozałatwiałem, jednego dnia. Można? Można, tylko trzeba chcieć. A jak tylko czekasz butelka, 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 no to... Widzisz, ja jak chlałem, to ja zawsze miałem w plecaku jedzenie było, parę groszy zawsze się działo. To to już, jakbym poszedł na rejon przykładowo, ty parę tam zarobił, parę groszy i wszystko przepijał. To po co mi w ogóle chodzić, że przepijać?
A wczoraj yy, Ewelina z czarnym na puchy chodzili.
O.
No, no zbierali.
I dlatego balety były.
No mówię, przyniosła i od razu dla mnie.
No.
Dwie i czarny jedną.
No, co? Dobre łowy mieli.
Czarny, czarny to niewyrywny stawiany.
Co?
Czarny niewyrywny postawić.
On dał mi całą, całą butelkę.
No to jedno, a plecaku miał ze dwie pewnie schowane.
Na pewno.
Hmm. To za pięć złotych by nie latał w mieście.
O.
Masz.
No, łapę ci to lepiej. Ja nie wiem, czy mam drobne, no nalewkę jedno ci dam, a nie więcej, żeby się poleczył.
Cię zatelepie.
Bo ja nie będę wam, już powiedziałem, na alkohol nie będę dawał. Dość. A później widzowie dobrze mówili, że lepiej jedzenie kupować, jak dawać na chlanie.
Nie no tak, bo oni mówią, że da, kupią sobie jedzenie i tak to przypiją, nie?
No, jedzenie nie kupię, tylko kupię chlanie i przypijają.
A później tylko klepsydry. <laughs> Na tym.
Masz, tu o. Na polecenie.
Na polecenie.
No, no co, no wybacz, żeby wam dawał, non stop dało na chlanie.
Zbysz, Zbyszek.
Ile to można? Trzeba.
Ale le, lepiej piwa.
No nie, nie lepiej zjeść sobie?
Teraz w razie czego to będziesz karmiony, nie pojony. <laughs>
Tak. Będę chciał, jedzenie kupię.
No i to dlatego tak źle się czuję, bo wiesz, organizm wycieńczony. No, osłabiony, no.
Osłabiony. Organizm nie pobiera z jedzenia, tylko
No.
Z piciem.
N- nic nie pobiera.
nie, nie picia.
Wysysa z siebie tylko.
Wszystko, wszystko da. Wszystko wyciąga.
Tak, tak, Walduś. Idź weź chociaż tu jedną parówkę. Kromkę chleba trochę podjedz. Powoli zjesz.
Zaraz popalę i wezmę jedno, jedno, jedno zjem.
Napojem popijesz i git będzie. No.
Już prądu nie ma, żeby porobić herbatę.
Ciepło.
I gorącej herbaty.
Hmm.
Tak.
Niestety.
Ognisko na zewnątrz iść rozpalić.
Ognisko.
<laughs>
Eweliny Kimani. Czekaj, no. Ja muszę zobaczyć, jak ona tutaj. Mm, padła, wiesz.
Pozdrów widzów.
Siemandero.
Widzów pozdrów, panie Siemandero.
Tu Waldemero.
No, siemanelo, widzowie.
Nie, on pada w ogóle, ty.
No bo może jest ten zimno, wiesz.
Pada w ogóle.
Wczoraj się normalnie uruchamiał, nie?
A, ten przewód on ma. Kurde.
O, tu leży.
Nie, ten to niedobry jest, nie taki.
Te?
Nie. Ja nie wiem. Podkładkę jak ona.
Ten dywan kurwa wymusi. Pierdolę. Mm.
Problem, jak nie urok, to sraczka, co?
Jaki jest sraczka, to wesele.
O.
Mm.
Już?
On działa, tylko musisz klucze poruszać i się zamyka.
A, i ten, pomachać trochę na...
Aha, no i dobrze.
Nie ma bu śrubokrętu, żeby śrubokręt był.
A zobacz. Tam w szufladzie.
Krzyżak, krzyżak.
Tam w, szuf w szufladzie.
Ja nie wiem, czy ja tutaj. O, to tu muszę zobaczyć, to.
A nożem spróbuj.
Gdzie nożem? Nożem to może. Pogrzebać w palcu. O. Żeby krzyżak był, bo tam jest śruba poluzowana.
To zobacz. W, w dolnej szufladzie tam.
Jest krzyżak, mam. O. Jeszcze nie ukradli, to dobrze. Zginął. Dobra.
Duchu ślusarz.
Trzeba zobaczyć. Co to jest tu? No, można. No.
A on się przesuwa i blokuje go.
Nie, bo nie był śruba. Luźna była.
O, działa, git.
Działa.
Działa?
Widzisz, ślusarz przyszedł i naprawił.
Ładnie.
O.
No.
I sto pięćdziesiąt się należy. <laughs>
Już masz już zrobione.
No, po, się przysunął po prostu i...
I tylko przekręcasz to na raz. Jak nie chciało, to poruszasz delikatnie i kręcisz na. Nie chałupa otwarta.
Chodź, Zbyszek. Pójdziesz do sklepu.
No to idź.
Idź.
Także ma, o, zameczek zrobiłem mu. Żeby nie było, działa.
Ale na razie nie.
O, zobaczcie. O, wszystko działa, się zamyka, się otwiera. Elegancko zrobione ma.
I dość.
Także zamek masz naprawiony.
Dwa, dwa żywce. Dwa żywce. W tym tym... W...
A w warzywniaku tutaj nie ma?
Nie ma.
W koneserze chyba, nie? Tutaj, gdzie, gdzie to najbliższy sklep?
To nie koneser.
I ten, i tu sprzątać pany.
Bo patrzę, Władek, za ciebie nikt jak nie weźmie, taki jest lipa.
Z sosną.
Co sosna?
Z sosną, lipa z sosną.
Byś miał lipę z sosną. I ten Teo ma ten dywan wynieść to samo.
A dąb z bukiem zapierdalam brud.
Bo już on miesiąc czasu leży. Miał być wyniesiony.
Gdzie postawisz choinkę?
A, w lesie.
Ja sam jak chuj.
No, teraz to się zamykają. Ale tu trzeba wziąć śrubokręt.
Przykręcić.
Jeszcze te wkładki tu przykręcić.
Tylko panikuj.
Widzisz?
Nie panikuj.
No właśnie.
Masz.
Trzeba do tego. I ten dywan razu wynieść.
Schowaj te pieniądze i dywan od razu.
Otwórz drzwi.
No, tylko dywan wyrzuć, nie pieniądze.
Cicho, teraz drzwi. I razu won go stąd.
Bo mie miejsca nie ma.
No, no dobra.
Kiedy ty się, Waldemar, ogolisz?
Co?
Kiedy ty się ogolisz?
Idź.
Jak taka woda, woda będzie.
Kurwa, to już niedługo sekatorem będzie trzeba brać. Albo tu taką maszynką do strzyżenia owiec.
Się zamyka?
No.
I po problemie.
A ty... O.
Dał. O.
No, on się przesunął, blokowało i chuj.
Proszę.
No.
Pyk.
I, i zamknięte.
Zamknięte. No bo zrobiłem, podokręcałem wszystko.
No widziałem.
No. I tu żadnego tata nie puszczaj.
Nie.
Idź, weź tą parówkę. Dać ci tą parówkę jedno?
Dobra, będzie chciał, to sobie weźmie, to już nie będę go karmił. No.
Ojej.
Się rozchodź trochę, chłopie, bo... Uuu, balkonik będzie potrzebny.
Uuu.
Niedługo.
Nie, balkonik nie. Ja sam jak balkonik.
No patrzy, że nie.
Chlebka.
No, tu Ewelina ma swoje fajne, no.
Nie, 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 nie.
No, zjedz trochę.
Tak.
No to musi jeść.
Ale tylko trochę.
Ty masz jeść.
Powoli, powoli, ile dasz rady, to zjesz, ale coś zawsze wpadnie do tego żołądka.
Żołądek zacznie pracować.
Tylko folię obierz pierwsze z, z tej parówki. <laughs>
Tak. Kurwa, jena mi się chce. Bo ja biedna tutaj robię.
No, duchu, duchu cleaning zrobi.
Co?
Mówię, duchu cleaning robi.
No chodź tu pokażę. No.
O, piaskownicę można otworzyć.
Trochę ogarnę mu tutaj. Tamten też będzie robił. Przyjdzie, będzie sprzątał, bo widzowie przychodzi, powie, że przyłazi i tylko gada, nic nie robi.
No.
O człowieku.
Dobra.
To tyle czasu niesprzątane pewnie było, to...
Piaskownica, może.
Dobra, starczy, starczy.
No. Dobra. Dobra, tam, tam, tam.
O Jezu. Weź tam na szafkę połóż.
Daj. Jedz.
Jem, jem.
No.
Podobno.
Masz noże? Nożem otwórz te te.
Tak, no a czym?
No, on przyjdzie, już sprząta tutaj.
No, powiedz pierwsze posprzątaj, to może ci parówkę dam. To zjesz.
Tak. No i właśnie to będzie ja.
No. Kachu, kachu.
Weź se napojów lej, będziesz miał czym popić. Zawsze lżej.
Leję, mam szklaneczkę. O, to nie ma.
Smacznego.
Dziękuję jak nie wiem co.
Co, co?
Dziękuję ci jak nie wiem co.
No. Jedz, jedz, facet, bo ty się wykończysz tym chlanie sam.
Duchu tam buszuje.
Nie, proszę wie.
W swojej szufladzie.
Tak, tak, już tutaj miał. No, on przychodzi, tu sprząta.
No.
No, zobacz, patrz. No. Wam pasuje ta koszulka w majcu?
Ty niedługo...
O, ja.
Weź tą gruszkę od razu może w, w ten papier i w ten. Bo ona bez kitu stąd pójdzie sama.
Zaraz, tak.
Meszek na lata i będzie dupa.
Dawaj tu gruszkę tutaj. Dawaj to, to badziewie.
Rzuć Waldek tą gruszkę. Tu zgniło. Po co ona?
To badziewie dawaj tutaj.
Leży, będzie pleśń tylko.
I śmierdzi. No, zobacz, patrz.
No.
O Boże. Won.
Namoczyć, ale tu... Ciekawe, czy to puściłoby.
Nie. On przychodzi, sprząta.
Ty duchu jak opiekunka z mopsu.
Gdzie jest mopsu?
<laughs> Na wywiad przyszedł środowiskowy.
Nie. Nie.
To nie ma jeszcze.
Nie. No ale o, najważniejsze, że ma zamek zrobiony.
No, ci nikt nie wejdzie. A tak ktoś by wszedł, nawet byś nie miał co, ty byś wygonił? Jeszcze byś lampę dostał i by się skończyło.
No ta lampa, a co ja rąk nie mam?
No ale nie, mówię do tego, do Waldka jakby sam był, nie?
Nie no, przylazłby tu wiesz, o.
No.
Pod pachę by wzięli, by poszli z telewizorem.
I co ty byś zrobił? Ty, ty ledwo łazisz.
No, będziemy kończyć powoli, nie? O, tu proszę, bardziej jedzonko ma. No sam jeszcze na razie nie mam za dużo pieniędzy, ale będę miał to zawsze coś tam. Jedzenia musi kupić. Trochę, o, zamek, najważniejszy zamek ma, chałupa zamknięta.
I nikt nie lezie.
Tamten przyjdzie do sprzątania.
No.
Nie, że on nie. Jak nie, to tam o, do widzenia. Dobra widzowie, my już kończyli.
Śniegu napadało, to iglo sobie wybuduje.
No, trzymajcie się cieplutko widzowie. Pozdrawiam moją ukochaną Ewusię. Widzów. No i chłopaków również z Orzysza. Siemandero.